W piątek blisko 30 pracowników sztumskiego oddziału ratunkowego złożyło wypowiedzenia ze świadczenia pracy dla Szpitali Polskich. Powód: brak podwyżek dla ratowników medycznych i pielęgniarek. Dyrektor szpitala Marzanna Kaczanowska w rozmowie z nami twierdzi, że do tej pory toczyły się rozmowy z przedstawicielami ratowników medycznych i pielęgniarek. Jak tłumaczy dyrekcja, cała sytuacja to kolejny etap do kontynuacji rozmów.
Państwo, pracownicy, grupa zawodowa ratowników i pielęgniarek zatrudnionych w szpitalnym oddziale ratunkowym od pewnego czasu rozmawiają z dyrekcją szpitala na temat podwyższenia uposażenia. I myślę, że to jest kolejny etap, który skłania zarówno jedną, jak i drugą stronę do podjęcia ponownych rozmów.
Jak do tej pory wyglądały te rozmowy? Byliście bliżej osiągnięcia kompromisu, czy jednak państwa stanowiska różnią się?
To znaczy tak, gdyby te nasze stanowiska były tożsame, no to myślę, że ta sytuacja nie miałaby miejsca, tak? Różnimy się między sobą oczekiwaniami, a dyrekcja, to znaczy pracownicy oczekiwaniami, a dyrekcja możliwościami sprostania tym oczekiwaniom. No i jesteśmy po prostu tutaj niespójni w tych naszych oczekiwaniach i deklaracjach kwotowych.
Ile zarabia ratownik i pielęgniarka?
Bardzo trudno mi na to pytanie odpowiedzieć. Te stawki są związane między innymi z ilością godzin, jakie przepracowują pracownicy w danej grupie zawodowej. Z tego, co jest mi wiadome, te stawki nie różnią się od stawek, które otrzymują pracownicy tych grup zawodowych w ościennych szpitalach.
Czy od nowego roku SOR przestanie funkcjonować? Jak zapewniają władze szpitala, takie rozwiązanie nie wchodzi w grę. To, że pracownicy szpitalnego oddziału ratunkowego złożyli wypowiedzenia, nie kończy rozmów pomiędzy stronami.
Mam nadzieję, że do takiej sytuacji nie dojdzie i tutaj chcę uspokoić mieszkańców Sztumu, że taka sytuacja moim zdaniem nie będzie miała miejsca z uwagi na fakt, że to, że państwo złożyli wypowiedzenia w piątek, to nie kończy naszych rozmów, tak? My jesteśmy otwarci na kolejny etap rozmów z pracownikami i historycznie mogę powiedzieć, że szpital jest narażony cyklicznie na tego typu rozmowy w różnych grupach zawodowych i nie było jeszcze takiej sytuacji przez ostatnie 5 lat, jak tutaj jesteśmy, żeby taka sytuacja miała miejsce w innej komórce organizacyjnej szpitala.
Czy jakiś plan awaryjny w razie tego najgorszego scenariusza szpital ma?
Oczywiście tak, natomiast myślę, że to jest taka ostateczność, że będziemy starali się z pracownikami tutaj, tymi, które obecnie są zatrudnieni w szpitalu, wypracować kompromis, tak? Ci Państwo pracują tutaj bardzo długo, dużo osób mieszka w Sztumie i rzeczywiście są bardzo związani ze szpitalem i podkreślają, że chcą tutaj pracować, chcą tutaj zostać. Chciałabym dodać, że jeżeli chodzi o pracowników szpitalnego oddziału ratunkowego, jesteśmy gotowi ze strony dyrekcji do dalszych rozmów i mam nadzieję, że w tym tygodniu dojdzie do kolejnego spotkania i do wypracowania kompromisu.